Partia Czarzastego dorwała się do stołków, nie tylko tych ministerialnych, ale także przecież w województwach, w spółkach Skarbu Państwa. No i porzuciła wszystkie idee, no dlatego właśnie ten wynik jest taki słaby. Magda Biejat, no jeżeli ona się godzi na to, żeby i nie protestuje w ogóle, że szefową klubu jest Anna Wanna Żukowska, już teraz nazywana, która po to, żeby wziąć dietę z Krajowej Rady Sądownictwa, której jest członkinią, no to, a nie chce jej się nic robić i pójść, no to z wanny się łączy. Teraz to podobno usunięto z Sejmu, a to powinno, znaczy z sejmowych tych nagrań, a to powinno być nie usunięte, tylko ona powinna być usunięta z Krajowej Rady Sądownictwa. No Sejm.
No, pani posłanka oczywiście usprawiedliwiała się bólami kręgosłupa, no ale wtedy pewnie są inne wyjścia w takich sytuacjach.
To znaczy, no, <laughs> ona w ogóle nie ma kręgosłupa, więc trudno, żeby ją bolał, to raczej wymówka.